Szanowni Państwo, sześćset trzydzieści siedem tysięcy polskich rolników czeka na tę ustawę, ponieważ prostsze zasady uzyskania dopłat przy tym bardzo skomplikowanym jednak systemie ekoschematów wymyślonym przez Irlandczyka Phila Hogana, to jednak jest dobra informacja. Przynajmniej ten rok jest potrzebny rolnikom na dostosowanie się, przystosowanie, a być może od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy Niemka Ursula von der Leyen i ten szaleniec Frans Timmermans w końcu przestaną pełnić swoje funkcje w Komisji Europejskiej, nastąpi otrzeźwienie w Komisji Europejskiej i rzeczywiście Komisja Europejska na poważnie zajmie się nieprzeszkadzaniem w gospodarce na każdym możliwym obszarze i rolnikom, i przedsiębiorcom, ponieważ to, co robi Frans Timmermans, który uderza w rolnictwo swoimi wymysłami energetycznymi, jest ogromnym zagrożeniem dla polskiego
Dziękuję bardzo.